Wyjeżdżamy z Pagu. Jedziemy na prom. I następny nasz przystanek to Krk. Obstawiamy, zmieścimy się na prom czy nie? Tomek?
Nie.
Nie, niestety wątpię.
Nie, mi też się wydaje, że nie, jeszcze jest jeden rząd aut przed nami, w jakieś ciężarówki wjeżdżały, więc sąsiedzi jadą. Ciekawe, czy my pojedziemy.
Gdzie to są?
No w sensie z pasu obok.
Aż kurde, gościu, bez jaj.
Jedziemy, udało się! Bilety macie? Dotarliśmy na camping Omisalj.
Tak. Bardzo fajnie.
Chłopaki zmęczone podróżą?
Bardzo, ja w ogóle spałem.
Michał spał.
Głodny jestem.
To chyba lodówka jest pusta. Zaraz zobaczę. <laughs> Dobra, zobaczymy, co my tutaj mamy. Słuchajcie, to jest nasz domek. Mamy lodówkę. Zobaczymy, czy się Tomasz Dudek naje. Puściutka. Chyba się nie naje. <laughs> Co mamy? Ekspres do kawy, słuchajcie, mamy mikrofale. Mamy szafeczki z całym wyposażeniem. No, miski, garki, patelnie. To jest w ogóle mega ważne. Nie wiem, jak to się nazywa nigdy, jakiś kręcioł. Ale to się bardzo przydaje na kempingach. Kuchenka. Garnki. Garnki. Talerze. Zobaczymy, co tu jest. Tu są jakieś puste szafeczki dla was, żebyście sobie coś pochowali. Tu jest szkło.
A tu? A, tu też takie puste dla was. Spoko. Kuchnia duża, fajna. Tu jest salon, tu jest rozkładana kanapa, jak podróżuje was więcej osób. Tu jest pierwsza sypialnia z dwoma pojedynczymi łóżkami. Szafki, półki. Wszystko, co tam potrzebujecie. Tu jest pierwsza toaleta. Odsłonię może, żeby tu coś było widać. O. Mamy bardzo dużą kabinę. Toaletę, umywalkę. Tu mamy drugą sypialnię. Podwójnym łóżkiem. Tak samo szafki, półki na górze. Można sobie tutaj wszystko pochować. I tu jest druga łazienka. Także spoko. Dwie łazienki to jest bardzo dobry pomysł. Bardzo fajna opcja. No i taras, który żeście częściowo już widzieli, tam gdzie chłopaki sobie wypoczywają. I my mamy taki domek, zobaczcie, tuż przy plaży. Cudnie, nie? Dotarliśmy 5 minut temu,
Ale idziemy już po żarcie, bo już jesteśmy głodni.
a jesteśmy głodni, więc szukamy jakiejś pizzerii.
Bo kupić dwie pizze, nie? Ale my już wiemy, gdzie jest.
Dobra, mamy jakieś żarełko chyba, znaleźliśmy. Słuchajcie, w knajpce jest wszystko na wynos. Możecie sobie zjeść albo tutaj, albo sobie zabrać gdzieś tam do domku. Są przystawki.
Ja nie wiem.
Są na przykład ryby, zobaczmy na ryby. Ryby się zaczynają powiedzmy od 80, tu 60. Nie, to anchois.
A tu 360.
Anchois. Jakieś rybki z grilla. Weź rączkę, Michał, bo zasłonisz ceny. 140, 120 kun.
Ja się zastanawiam.
Mięso są jakieś po 160, 130, 105 zależy.
270.
Tutaj mamy spaghetti bolognese za 45, chicken nuggets z frytkami 45 i pizzę od 48 do 85.
Do 85.
Jakaś taka najbardziej wypasiona.
Jeszcze gdzieś mamy dalej chyba.
Co zamówiłaś w końcu?
No, niestety. Pizza, ale i tak jeszcze na tego steka tu przyjdę.
<laughs> Michał się napalił na steka. Ale pizza chyba też będzie dobra.
No.
Idziemy do sklepu.
Gdzie wszystko tu jest, można sobie kupić. Bez problemu. Dostarczyciel pizzy. Dzień dobry. Ile dowóz kosztuje?
No. Steka.
<laughs> Myślałam, że w fałdolcach mamy płacić. Restaurację mamy bardzo blisko, zresztą ten camping jest malutki, tu wszędzie jest blisko.
No na plaży mamy jedne schody.
Na plażę mamy blisko, na basen mamy blisko, do restauracji mamy blisko, do sklepu mamy blisko, do infopointu mamy blisko, wszędzie mamy blisko.
No bo tu jest wszystko. Tu jest wszystko.
A to jest taki infopoint, nie wiem, czy już o nim mówiłam, ale to wam powiem, gdzie się dowiecie wszystkiego o okolicy. I możecie sobie kupić gadżecik stąd, jakiś magnesik, pamiąteczkę.
Tam są toalety.
A tu są toalety takie przy basenie, to potem do nich zajrzymy. Bo teraz idziemy z jedzonkiem. Nasze autko, jeszcze musimy je wypakować. Tutaj obowiązuje parking centralny.
A my wchodzimy.
Auto podstawiacie tylko na chwilę, żeby się wypakować.
Zawsze przyszło!
A wypakowaliśmy się. Muszę odstawić auto. Gdzieś na jakiś parking centralny, ale jeszcze nie wiem, gdzie jest. Mam nadzieję, że zaraz się dowiem. Wściekła mu zaleci. Tutaj mamy parking centralny. A tutaj domki. I morze. Zobaczcie, jeździ tutaj bus z kempingu do Krku, czy też do miasta. Jedzie wtedy, kiedy jedzie minimum 4 osoby i zarezerwujecie go sobie wcześniej i wyjeżdża 9, 10, 15, a wraca 15:30, 22:30. I płacicie 130 kun za osobę w obie strony. Jeździ do miasteczka, tutaj do city center, że tak powiem. I do innych również, więc jakby ten busik, zobaczcie, często tutaj kursuje. Mam tutaj rozkład, można sobie wziąć. Rozkład wam wrzucę na grupę campingi w Europie.
Ale długo trzymała w miarę.
Tak. Po bardzo emocjonującej walce i mega imponujących odbiciach ostatecznie paletka się złamała. Wygląda na to, że będę musiał się poddać i oddać mecz walkowerem, bo nie mam czym grać. Może jeszcze coś zawalczę. <laughs> Spoko. No to gratuluję. <laughs>
O, samolot leci, ale fajnie. Plaża spoko, tylko po pierwsze buty do wody, a po drugie musicie uważać na dzieci, bo jednak dość szybko od brzegu robi się głęboko, więc fajnie, żeby maluchy miały jakieś tam rękawki czy kółko. Oczywiście te, które nie umieją pływać, bo no szybko jakby się robi głęboko. Ale widoki pod wodą fajne, rybki widać, można wziąć coś do snorklingu i sobie popływać i popatrzeć na podwodny świat.
Ale powiem wam, że najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że te oto schodki tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem schodków prowadzi do naszego domku z plaży. Także rachu ciachu i jesteśmy na miejscu.
Dzień drugi. Idziemy na basen. Basen mamy jakieś, nie wiem, 50 kroków <laughs> od domu. Ślizg?
No dawaj, dawaj!
Popływane, poćwiczone. Fajny basenik. Bardzo przyjemna woda. Nie ma dużo osób, więc wiecie, wszyscy się nie tłoczą, nie? Fajnie. Widoczek na morze. Żyć nie umierać. Brodzik. Oczywiście muszę wam pokazać toalety. Zobaczcie, jakie porządne. Tutaj są przebieralnie, bo to są toalety przy basenach. Tu są przebieralnie, tu jest toaleta. A tu są prysznice. Piękne, czyste, nowoczesne. Bardzo fajne. A to jest klub dla dzieci. Są jakieś hawajskie klimaty, karaibskie. Zobaczcie, to jest taki zagłębie domków z basenem. Tak jak na Sztrasko. Kilka domków ma swój wspólny basen. Tutaj mamy plac zabaw dla dzieciaczków. Ładny, kolorowy, w kształcie statku. Tam była część poświęcona domkom. Tutaj są parcele pod namioty czy kampery. Są fajne, oddzielone, ale co jest ważne, zobaczcie, jest tutaj dosyć mało cienia. Drzewka są jeszcze młode i tego cienia niestety, ale dużo nie rzucają. Dlatego jadąc tutaj musicie być przygotowani i musicie mieć ze sobą no, jakieś daszki, parasole czy jakieś takie po prostu płachty, które będą wam dawać cień.
Gdzie tutaj każdy kamper ma jakąś tam swoją budkę, czy po prostu te wysuwane markizy. No, bo tak to ciężko w upale. My mamy domek zaraz przy morzu, a tutaj są parcele w pierwszej linii brzegowej. Pokażę wam jeszcze toalety tutaj przy parcelach. Wcześniej wam pokazywałam przy basenie, a teraz zobaczcie, tu jest toaleta dla dzieci, taka część wydzielona dla dzieci z suszarkami, z małymi umywalkami, z małymi toaletami i małymi prysznicami. Tam jest część męska, tam jest część damska, więc pokażę wam damską. <laughs> Zobaczcie suszarki. Chciałam taką ładną koszulkę Selfie Queen. <laughs> Dobra, zobaczmy. Prysznice. Jest pokój do przewijania niemowląt. Z taką wanienką niewielką. Umywalki. Fajnie, bo są takie wielkie lustra. Tam jest część do prania i do mycia naczyń. No, bardzo spoko. Zobaczmy jeszcze pralnię. Zlewy do prania. I pralki, i suszarki. Ej, no nie gadajcie, że są zmywarki. Zmywarki są. Oho, to chyba jeden z pierwszych kempingów, gdzie spotkaliśmy się ze zmywarkami. Bardzo porządne toalety, naprawdę bardzo, bardzo. Jak myślicie, gdzie jesteśmy? <laughs> Oczywiście jesteśmy na minigolfie, bo my uwielbiamy tą zabawę i zawsze na każdym kempingu testujemy pola do minigolfa. Tutaj zaraz zaczynamy, jeszcze nie graliśmy, więc chodźcie z nami, zobaczymy, kto wygra dziś.
Ja.
Ja.
Nie, bo ja.
Ja. No to piona.
Powodzenia, obyście mieli dużo skuch.
Skuch.
No. No, jeszcze ta mama wskaże największą. Dobra, 37,
Powiem wam, że minigolf wygląda niepozornie, natomiast jest dosyć męczący. W sensie są różne dołki, one są podobne trochę do siebie, ale trudności mają jakby różne, bo są pochyły, jakieś tam górki, spady.
10, 15, 19, 21, 24, 24, 28, 32, 36, 40.
I przyznam wam szczerze, że trochę nas zmęczył ten minigolf. Chłopaki właśnie podliczają punkty, kto wygrał. Fajna zabawa. Czekamy na werdykt. And the winner is... Tomasz!
Zgodnie z oczekiwaniami.
Lipa.
Numer 1.
Jest tutaj niewielki taki sport center, gdzie można pograć w minigolfa, w tenisa stołowego, w koszykówkę, czy w futbol, czy w tenisa. Tutaj jest jeszcze taki niewielki mini boisko, niewielkie, gdzie można pograć w kosza, w tenisa, albo ustawić sobie takie małe bramki i to jest tak wtedy boisko do piłki nożnej. To jest busik, którego rozkład jazdy wam pokazywałam. Możecie sobie takim busikiem pojechać do Krku albo do innych miast tutaj na wyspie. To jest fajna opcja dla tych, co przyjechali kamperem i nie chcą po prostu się ruszać całym autem gdzieś jechać, to wtedy kupujecie sobie bilet na taki busik i on jeździ zgodnie z rozkładem. Tu jest też mini zoo. Są jakieś takie kury ozdobne albo nie wiem co to, ale ładna ta kura. Więc dzieci mogą sobie przyjść popatrzeć na kury. Dużo tego ptactwa tutaj. O, jaki <laughs> śmieszny kogut! Nie wiem, czy widzicie taki rozczapierzony. Hej! Pokaż się. A tutaj mamy jakieś kucyki, osiołki. Wieczory często spędzamy na tarasie, ponieważ uwielbiamy gry planszowe i mamy zawsze jakieś planszówkowe rozgrywki. Polecamy Wam bardzo, ponieważ to jest super spędzony czas razem. Raz, że na świeżym powietrzu, dwa, że rodzinnie, a trzy, bez wszelkiego rodzaju elektroniki. To jedziemy.
Idziemy na wycieczkę po wyspie Krk.
Do miasta Krk.
Zaczynamy od stolicy Krku, czyli Krku. Nie kumam, co oni z tym mają. Na Pagu największy jest Pag, a na Krku największy jest Krk. No, w każdym bądź razie jedziemy. Pokażemy wam dzisiaj wyspę. Dzień dobry, słyszeliśmy, że tutaj pan dobre lody kupił.
No.
A o jakim smaku?
Arbuz i pomarańcz.
Poleca pan?
Tak.
Smacznego.
Dzięki.
Dotarliśmy na plażę w Waśce. Która jest jedną podobno z najładniejszych plaż w Chorwacji. Zaraz wam ją pokażę. Dotarliśmy do Wrbnika, gdzie zapłaciliśmy najwięcej za parking, bo 10 kun za godzinę. Na razie widzimy ładną fontannę.
No tylko za 5.
Wino lokalne z beczek wielkich. Uwielbiam takie uliczki, gdzie tam za każdym rogiem nie wiadomo co czeka. O, a tu czeka kościół. Ale ładnie. To tak sobie chodzimy i patrzymy, co tutaj fajnego jest. O, Michał, dajesz.
Super atrakcja, najlepsza w mieście.
<laughs> O, ojciec jako kobieta, idź.
Ja będę Conchita.
<laughs>
Conchita Wurst.
Pięknie jesteście, czekajcie, zdjęcie wam zrobię.
Ja mam za dużą głowę gdzieś.
Musicie się zamienić.
Ale te otwory są takie same. A ty nie sięgniesz.
To jest w ogóle posklejana taśmą.
Ej, Mimi, ty fajnie wyglądasz.
Jest deptaczek, taki wyłączony z ruchu. I tak sobie chodzimy i szukamy, co tutaj się znajdzie ciekawego. To miasteczko jest, słuchajcie, najstarszym miasteczkiem na Krku. Jest niewielkie. Ma bardzo wąskie uliczki. Przyjemne, no, takie na spacer wieczorny. Tak specjalnie tu przyjeżdżać, to nie, ale jak my mamy z kempingu 3 km, to warto się tu wybrać sobie tak o, pospacerować. Uwielbiam właśnie takie zakątki chorwackie. Te kwiaty, te domki z kamienia.
I to jest najstarszy deptak w tym mieście.
Najstarszy deptak, zobaczcie, jest taki z kamieni. Chodzili tędy ludzie 2000 lat temu, teraz idą po nim moje trampki. Śliskie te kamienie? Trzeba uważać. Lody kupione, magnes kupiony,
Wycieczka skończona.
<laughs> wycieczka skończona.
No ludzie, jestem cały brudny. Czemu wy mi jedziecie?
No, możemy wracać na camping. <laughs>
Dzisiaj w nocy i nad ranem mocno padało. Na szczęście teraz już przestało, wypogadza się. Co prawda my troszkę jesteśmy grubiej ubrani, co po niektórzy mają długie spodnie, ale liczymy, że pogoda dalej będzie nam dopisywać, tak jak dopisywała do tej pory. Dlatego, że dzisiaj wyjeżdżamy z Omisalj i zmierzamy na camping Be Village.
Camping jest fajny. Na plaży można posnurkować, poglądać rybki, ale trzeba uważać, bo szybko robi się głęboko. Na kempingu jest również basen, ale brakuje mu jakiejś zjeżdżalni.
Tak, zjeżdżalnia by się przydała dla takich starszych dzieciaków, to prawda. My się z wami żegnamy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie zasubskrybować nasz kanał tutaj na dole. I kliknijcie dzwoneczek, to wtedy będziecie wiedzieli o tym, że pojawił się jakiś nowy film. Dajcie też lajka.
Wejść oczywiście jeszcze na grupę facebookową
<laughs>
Facebookową.
Campingi w Europie.
<laughs> Campingi w Europie. I tam jest bardzo dużo fotek i filmików na żywo z różnych kempingów. My się z wami żegnamy i widzimy się w kolejnym odcinku już z Be Village.
Cześć!
Pa!